Adam, e, jesteśmy przy Twoim najnowszym muralu. E, To dzieło, a zdjęcie tego dzieła na naszym Facebooku na EPAinfo o, wzbudziło ogromne zainteresowanie, ponad e, tysiąc trzysta reakcji, ponad sto komentarzy. E, No, na tę chwilę jest to chyba, przynajmniej jeśli chodzi o zasięgi, najpopularniejszy Twój mural. E, I nowa em, jakby wersja, bo wcześniej były ptaki, em, a teraz jest pies. Skąd, skąd ten pomysł?
Tak, y, no reakcja jest niesamowita, też jestem mile, mile zaskoczony i pozytywnie, że tak powiem, z, zdziwiony. E, no powiem tak, no ptaki były, ptaki dalej będą kontynuowane, ale jakby już w zeszłym roku nawet chciałem robić też inne rzeczy, czyli właśnie chociażby psy, wiewiórki, bobry, nie wiem, polskie na przykład zwierzaki. E, I postanowiłem zrobić taki projekt Anioł Stróż, tak, czyli przeróżne psiaki ściągnięte gdzieś tam z netu, bardzo fajne, e, jako taki, tacy nasi przyjaciele, tak, duchowi, duchowe wsparcie tak naprawdę. Często ten pies jest pocieszycielem, on bardziej zrozumie niż człowiek i tak dalej. E, więc to jest jakby pierwszy z tej serii, tak, i to jest Labrador tutaj na tej kamienicy, zrobiony w jeden dzień praktycznie, e, z aureolą, każdy pies będzie miał aureolkę. E, są następne, które mają taką minę, wiesz, poważnie, drugi jest piątkę przybija, naprawdę będą jeszcze ciekawsze rzeczy. E, no i pomysł jest taki, żeby też wprowadzić takie ożywienie tak naprawdę, no już żeby te ptaki, bo tak, ptaki wiem, że mogłyby się trochę przejeść ludziom, one też będą, ale, ale no chciałem, mówię, zrobić kolejne rzeczy, to jest drugi pies, w sumie pierwszy był na początku marca prywatnie, jest realizowany na podwórku u klienta, no ale ten jest pierwszy taki dla ludzi, tak, no i feedback jest niesamowity, tak, po prostu, no ja jestem też naprawdę miło zaskoczony.
E, Dokładnie. A powiedz mi, to będą różne rasy?
Tak, tak, tak. Te rasy są randomowe. Wpadłem w ogóle na, na, na taki mini album takiego artysty, fotografa, który fotografuje psy właśnie w takich przeróżnych, śmiesznych minach. E, I mam zamiar jakby użyć kilka jego zdjęć do właśnie prze-, przełożenia ich na mural. E, także te rasy będą randomowe totalnie, tak. E, no następny mam nadzieję, że będzie przybijał piątkę, bo jest naprawdę śmieszny, wesoły, także... No i myślę, że całe miasto, tak, czyli Bugaj, Starówka i Piaski, no teraz Piaski, czyli centrum jeszcze. E, każda dzielnica przynajmniej dostanie jakiegoś psa, jednego, może dwa, tak, zobaczymy.
E, Czy nie chcę, żebyś może zdradzał, bo fajnie, jak to będzie niespodzianka, ale czy już masz e, gotowe kolejne re- lokalizacje?
Jeszcze nie, ale to jest kwestia tylko w sumie wycieczki po mieście. Tych ścian już od lat mam pełno jakby w, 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 w komputerze, w katalogu i w głowie też, więc te ściany co chwila dochodzą. Czasami przejeżdżam na przykład, czy przechodzę gdzieś, widzę ścianę, pukam do drzwi i się okazuje, że no nie ma problemu, niech pan maluje. Tak samo było tutaj, e, byłem tutaj z miesiąc temu i od miesiąc, miesiąc do tego czasu minął, przyszedłem, dzień dobry, chciałem namalować ścianę. To y, u państwa tutaj na rogu, z takim motywem, pokazałem szkic, ludzie się zgodzili, jeden dzień realizacji, no i niech cieszy oko.
Okej, czekamy w takim razie na kolejne projekty. Dzięki bardzo.
Dzięki.